Zostawiłem córkę przy basenie na podwórku. Proszę, zaopiekuj się nią. To był upalny dzień. Moja szwagierka, która wykorzystywała mnie jako zastępczą opiekunkę do dzieci, zadzwoniła do mnie znienacka. Ku mojemu zaskoczeniu, w jakiś sposób weszła na naszą posesję bez pozwolenia. Zaopiekuj się nią za mnie. Zostawiła córkę samą i już wyszła. Pośpiesznie wyjaśniłam, że jestem na zakupach, ale rozmowa już się zakończyła. Wracając do domu, znalazłam moją siostrzenicę pływającą twarzą w dół w basenie. Jako matka absolutnie nie mogę tego wybaczyć. Przyrzekłam, że udzielę mojej szwagierce gruntownej reprymendy. Nazywam się Charlotte, jestem 32-letnią mamą zajmującą się domem. Mój mąż pracuje dla dużej firmy i mieszka sam z dala od rodziny. Sama zajmuję się naszą czteroletnią córką. Nasi teściowie mieszkają w pobliżu, a nasze relacje z rozsądnymi i życzliwymi rodzicami mojego męża są dobre. Jednak odkąd moja szwagierka Eleanor wróciła do domu teściów ze swoją trzyletnią córeczką Nową, nie mamy zbyt wielu kontaktów. A Eleanor to całkiem niezła postać. Jest w separacji ze swoim mężem, Loganem, i przechodzą przez mediacje rozwodowe. Według niej Logan codziennie znęcał się zarówno nad Eleanor, jak i Nową, co skłoniło ją do ucieczki i szukania schronienia tutaj. Biorąc pod uwagę, że nie byliśmy blisko związani z rodziną Eleanor, byłem zaskoczony, gdy usłyszałem jej historię. Logan wydawał się poważny i miły. Niemniej jednak Eleanor mieszka teraz z naszymi teściami, przygotowując się do rozwodu i szukając pracy. Początkowo współczułem jej sytuacji i mówiłem takie rzeczy jak: daj mi znać, jeśli jest coś, w czym mogę pomóc. Cześć. Charlotte, czy mogłabyś dzisiaj zająć się Nową? Wahając się, odpowiedziałam, że tak, gdy Eleanor błyskawicznie się oddaliła. Odkąd wróciła do domu, Eleanor powtarzała, szukam pracy. I naturalnie zaczęła zostawiać Nowę ze mną. Nasi teściowie wciąż pracowali i nie mogli opiekować się dziećmi. Początkowo chętnie pomagałam, opiekując się Nową. Jednak w miarę upływu tygodni Eleanor zaczęła polegać na mnie, jeśli chodzi o odprowadzanie do przedszkola, kąpiele i kolacje 2 lub 3 razy w tygodniu. I wtedy zaczęłam czuć się sfrustrowana. Charlotte, jeszcze raz dziękuję. Pewnego dnia Eleanor przyjechała wcześnie rano, by podrzucić Nowę. W końcu ją zatrzymałam, gdy odwróciła się ode mnie. Eleanor, minęły prawie 3 miesiące, odkąd zaczęłaś zostawiać Nowę ze mną. Znalazłaś pracę. Zdeterminowana, by tym razem się odezwać, zapytałam łagodnie. Jeszcze nie. Ciężko o dobrą pracę. Nawet nie patrząc na moją twarz, wzruszyła lekceważąco ramionami.
W takim razie przydałoby się, żebyś trochę bardziej zajął się Nową. To staje się coraz częstsze i jest wyzwaniem także dla mnie. Eleanor nadęła policzki i odparła. Co? Powiedziałaś, że mi pomożesz. Czy to było kłamstwo? Zanim zdążyłem dokończyć, skrzyżowała ramiona i rzuciła mi zimne spojrzenie. Jesteś mamą pracującą w domu i masz dziecko w tym samym wieku. Wysiłek jest taki sam, prawda? Po prostu siedź cicho i zajmij się nią. Jej słowa zabolały, a ja poczułam irytację. Opieka nad cudzym dzieckiem jest troskliwa i nadal stanowi wyzwanie. W przyszłości postaraj się radzić sobie z Nową sama, na tyle, na ile to możliwe. Stanowczym tonem przekazałam swoją wiadomość. Eleanor, która do tej pory była wściekła, nagle zalała się łzami, zakrywając twarz dłońmi. Charlotte, to okropne. Jestem rozdzielona z mężem, znoszę to dla dobra Nowi. A jednak mówisz takie rzeczy. Widząc jej przygnębiony wyraz twarzy, zdałam sobie sprawę, że posunęłam się za daleko i przeprosiłam. Zrozumiałem. Prawdopodobnie powiedziałem za dużo. Przepraszam. Szczerze mówiąc, nadal byłem sfrustrowany, ale w końcu nie mogłem odmówić i tego dnia zająłem się Nową. Eleanor, która chwilę wcześniej była zapłakana, wyszła z pogodnym nastawieniem. Czy ten płacz był tylko podstępem? Czując się nieco oszukana, nie miałam innego wyjścia, jak tylko stłumić nieprzyjemne uczucia. Gdy zbliżały się wakacje, Eleanor zaczęła codziennie opuszczać ze mną Nowę. Choć widok mojej córki i Nowy bawiących się ze sobą był wzruszający, ciągła samotna opieka nad małym dzieckiem stała się wyczerpująca, przez co nie byłam w stanie nawet pójść na zakupy. Pewnego dnia, gdy Eleanor przyszła wieczorem odebrać Nowę, zauważyłam, że jej włosy były starannie ułożone, a skóra miała zdrowy blask. Zaciekawiona zapytałam. Eleanor, co dzisiaj robiłaś? Eleanor nonszalancko odpowiedziała. Poszłam do salonu piękności i poddałam się zabiegom estetycznym. To był relaks. Byłam zaskoczona. Pomimo moich codziennych obowiązków, nie znajdowałam czasu na dbanie o siebie. Moje włosy zawsze były chaotycznie związane i nawet nie zawracałam sobie głowy makijażem. Eleanor, czy to nie jest trochę niesprawiedliwe? Jeśli masz czas na zabiegi kosmetyczne, powinnaś sama zadbać o Nowę. Moja frustracja wzięła górę i podniosłam głos. Eleanor odparła. Ja też potrzebuję przerw. Nie rozumiesz. Nie mam żadnych przerw. Nie mam nawet czasu, żeby się ostrzyć. Proszę, zastanów się nad tym poważniej. Kiedy wyładowywałam swoje stłumione uczucia, Eleanor wybuchnęła śmiechem, kpiąc z mojego wyglądu. Twoje włosy wyglądają na zniszczone, a skóra na zmęczoną.
Wyglądasz na więcej niż masz lat. Bądź ostrożna. Możesz stracić męża, jeśli nadal będziesz się zaniedbywać. Nie spodziewałam się takiej postawy z jej strony. Gdy wciąż byłam oszołomiona, Eleanor zabrała Nowę do domu. Moja złość nie ustępowała i czułam, że osiągam swój limit. Opowiedziałam więc całą historię mojemu mężowi i teściom. Wyglądało na to, że mój mąż i teściowie nie mieli pojęcia, co się dzieje. Natychmiast mnie przeprosili i powiedzieli, że odprawią Eleanor. Odetchnęłam z ulgą, myśląc, że Eleanor przestanie podrzucać moje dziecko, ale trwało to krótko. Wkrótce Eleanor pojawiła się w naszym domu, pochyliła się blisko mnie i spojrzała na mnie. Hej, powiedziałeś mamie, tacie, prawda? Przytaknąłem i już miałem odpowiedzieć, ale to dlatego, że, ale ona mi przerwała. Nie ma sensu mówić o tym rodzinie. Po prostu rób, co mówię. Za karę zajmij się dzisiaj Nową. Z tym arbitralnym żądaniem Eleanor rzuciła na mnie Nowę i szybko wyszła. Innego dnia postanowiłem podjąć bardziej asertywne działania. Wyszedłem z domu z córką wcześniej, niż zwykle przychodziła Eleanor. Wyglądało na to, że poddała się i poszła do domu, gdy zastała mnie nieobecną. Pomyślałem, w końcu jestem wolny. Nie będę już musiała widywać Eleanor. Ale tydzień po wdrożeniu mojej strategii wydarzyło się coś nieoczekiwanego. W upalny dzień rozstawiłem na podwórku basen dla dzieci, by moja córka mogła się w nim bawić. Podczas zakupów w centrum handlowym otrzymałem telefon od Eleanor. Zostawiłam Nowę w basenie na podwórku. Już wyszłam. Wracaj szybko i zaopiekuj się nią. Zrozumiano? Ale gorąco. Byłem oszołomiony jej nagłym oświadczeniem i udało mi się tylko zdezorientować. He. W odpowiedzi. No to uważaj na siebie. Ku mojemu szokowi, Eleanor weszła na naszą posesję bez pozwolenia, zostawiając trzyletnią Nowę samą. Rozłączyła się, zanim zdążyłem wyjaśnić, że wciąż jestem na zakupach. Dzisiejszy dzień był bezchmurny i słoneczny, a temperatura gwałtownie rosła. Nie mogę tak zostawić Nowi. To niebezpieczne. W panice pospieszyłem z powrotem do domu. Gdy tylko dotarłem na podwórko, widok, który napotkał moje oczy, napełnił mnie rozpaczą. Nowa pływała twarzą w dół w basenie. Szybko załatwiłem, by Nowa została zabrana na pogotowie, jednocześnie jej towarzysząc. Ciężar jej ciała, gdy ją trzymałem, pozostał ze mną. Co jeśli coś się stanie Nowa, pomimo wielu prób, nie udało mi się dodzwonić do Eleanor. Drżąc, czekałem przed gabinetem zabiegowym, gdy podeszła do mnie nieco młodsza ode mnie pielęgniarka. Jej poważne spojrzenie ujawniło coś szokującego. Słuchając jej historii, Moja frustracja wrzała. A więc to się stało. Jako matka absolutnie nie mogę tego wybaczyć. Postanowiłam upomnieć Eleanor za jej zachowanie. Pół dnia później stanęłam przed rodzicami mojego męża w domu naszych teściów. Wesoły głos Eleanor przerwał ponurą atmosferę. Wróciłam. Weszła do salonu, zaskoczona, że wszyscy jesteśmy ubrani na czarno. O co chodzi z tym porannym strojem? Czyżby odbywał się czyjś pogrzeb? Ja i moi teściowie patrzyliśmy na Eleanor w milczeniu. Wcześniej, kiedy Eleanor zadzwoniła, nie było mnie w domu. Pospiesznie wróciłem, ale było już za późno. Nowa pływała twarzą w dół w basenie. Przekazałem tę łamiącą serce wiadomość cichym głosem, a twarz Eleanor pobladła. Co? Co ty mówisz? Nie ma mowy, żeby Nowa utonęła w tak płytkim basenie. Natychmiast potrząsnęła głową, zaprzeczając moim słowom. Może myślała, że kłamie. Zrobiłem krok do przodu, zamykając lukę między nami. Dzieci mogą utonąć nawet w wodzie o głębokości 0,5 metra. To niewybaczalne spuszczać z nich wzrok podczas zabawy w wodzie. Eleanor zadrżała, ale szybko poczerwieniała na twarzy, zaciskając zęby. Niewiarygodne. Jak mogłaś do tego dopuścić, to wszystko twoja wina. To przez twoje zaniedbanie. Pomimo pozostawienia trzyletniej Nowi bez opieki w naszym podwórkowym basenie, Eleanor oskarżyła mnie, jakbym to ja była złoczyńcą. Nie mogłam się powstrzymać i wykrzyknęłam. Co? Odwracając wzrok do rodziców, powiedziała, rzeczywiście zostawiłam z nią Nowę, ale śmierć Nowi to jej wina. Eleanor odwróciła wzrok, nagle speszona. Wyciągnęłam telefon i odtworzyłam wcześniejsze nagranie, dowód na to, że Eleanor zostawiła Nowę ze mną. Gniewny głos mojego teścia odbił się echem. Wiedziałaś, że Charlotte nie ma i zostawiłaś Nowę. Eleanor potknęła się o swoje słowa. Kiedy wszyscy na nią patrzyliśmy, spojrzała w dół, wyraźnie zrozpaczona. Czy to będzie przestępstwo? Nie, nie chcę zostać złapana. Brak troski Eleanor o Nowę, nawet w tej sytuacji, doprowadził mnie do irytacji. Nie można jej pomóc. Masz coś do powiedzenia Nowi? Zapytałam, ale ona pozostała bez słowa. Zdając sobie sprawę, że dalsze przesłuchiwanie Eleanor będzie daremne, minęłam ją i zapukałam do drzwi sąsiedniego pokoju. Proszę, wejdź. Osoba, która wyłoniła się z pokoju, sprawiła, że Eleanor sapnęła i rozszerzyła oczy. Logan. Dlaczego tu jesteś? Osobą, którą potajemnie zaprosiłem, był mąż Eleanor, Logan, obecnie w trakcie postępowania rozwodowego.
Jego zaciśnięte pięści i intensywny wyraz twarzy przypominały demona. Przekazanie ci Nowi było błędem. Głos Logana zadrżał, gdy stanął twarzą w twarz z Eleanor, która zastygła w szoku. Fałszywie mnie oskarżyłaś, przedstawiłaś jako złoczyńcę, a potem zabrałaś naszą córkę. Co ty wyprawiasz? Jego gniew promieniował. Eleanor, zasłaniając się, błagała. Nie bij mnie. Nigdy się nad nami nie znęcasz. Nie kłam przed mamą i tatą. Odtworzyłem kolejną nagraną rozmowę z telefonu. Kpiący głos Eleanor wypełnił pokój. Mój mąż jest bogaty, ale nudny jako mężczyzna. Nagranie było kontynuowane. Sfabrykuję wykroczenia. Wycisnę z niego alimenty i wsparcie dla dzieci. Mediatorzy zawsze bezwarunkowo stają po stronie żon. To bułka z masłem. Eleanor zadrżała, usta jej zadrżały, gdy słuchała własnych brzydkich słów. Co to jest? Skąd to masz? To było nagranie podarowane mi przez Elis, pielęgniarkę i byłą koleżankę Eleanor z klasy. Elis podeszła do mnie w szpitalu, do którego zabrano Nowę. Eleanor jąkała się. Elis. Wyjaśniłam, że Elis mieszkała w pobliżu i nagrała Eleanor przechwalającą się wrabianiem męża. Elis nie mogła tego znieść i podzieliła się dowodami. Niech to szlag. Ta zdrajczyni Elis. Eleanor wybuchła gniewem. Spojrzałam prosto na nią. Eleanor, powiedziałaś dość wyszukane kłamstwa. Logan potwierdził, Logan. Dokładnie. Chcę rozwodu, ale martwię się o Nowę. Byłam u kresu wytrzymałości. Eleanor nalegała. Nie. Zrobił nam straszne rzeczy. Nie kłam przed mamą i tatą. Pomimo jej desperackich wymówek. Niezachwiane spojrzenie Logana ujawniło jej fałsz. Jego oczy wyrażały determinację i gniew. Zarabiałam na życie i ciężko pracowałam nad wychowaniem Nowi. Ty, mama siedząca w domu, bawiłaś się i nic nie robiłaś. Eleanor ripostowała, ale wkroczyłem, by zapobiec konfrontacji. Co robiłaś, gdy ja codziennie zajmowałam się Nową? Zapytałam. Eleanor zawahała się, jej zwykła brawura zniknęła. Cóż, szukałam pracy. Zaczęła. Gdy jej wymówki się skończyły, westchnąłem głęboko. Więcej kłamstw. Więc, co to jest? Logan położył na stole kilka zdjęć Eleanor ramię w ramię z młodym mężczyzną wchodzącym do hotelu. Logan. Podejrzewałem Eleanor, gdy nagle zażądała rozwodu, więc wynająłem detektywa. Oto rezultat. Głos mu zadrżał. Twarz Eleanor pobladła.
Oszukiwałeś jeszcze przed separacją. I codziennie zostawiałeś ze mną Nowę, by spotykać się z kochankiem. Najwyraźniej to wszystko była prawda. Eleanor mogła tylko mruknąć. Ak. Jej poczucie winy było oczywiste. W końcu porzuciłaś swoje dziecko nad basenem. Nie nadajesz się na matkę, ani nawet na przyzwoitą istotę ludzką. Podniosłam głos, spodziewając się skruchy. Ale reakcja Eleanor była nieoczekiwana. Zamknij się. To nie moja wina. Nowa umarła przez ciebie. Teraz stracę też alimenty. Wściekła się, pozostawiając Loganę, moich teściów i mnie oniemiałych, wspólnie wzdychających z niedowierzaniem. Nowa żyje. Obecnie jest pod obserwacją w szpitalu. Tak, okazuje się, że Nowa była w niebezpiecznej sytuacji, ale udało jej się przeżyć. Eleanor wykrzyknęła, co? Dlaczego nie powiedziałeś tego wcześniej? Uff, to ulga. Teraz nie zostanę oskarżony o przestępstwo. Więc w którym szpitalu ona jest? Kiedy dowiedziałam się prawdy, wyraz ulgi Eleanor mnie rozwścieczył. Troszczyła się bardziej o siebie niż o życie córki, co było naprawdę irytującą postawą. Logan, jej mąż w separacji, interweniował. Nie pozwolę ci zobaczyć się z Nową. Mam dowody i przedstawię wszystko podczas mediacji. Nawet jeśli będzie to oznaczało pójście do sądu. Będę walczył o opiekę. Kiedy zauważyłem, że Eleanor nie ma szans na wygraną, wyglądała na oszołomioną. Mój teść oświadczył, zrywamy z tobą więzi. Opuść ten dom. Moja zapłakana teściowa dodała, nie jesteś moją córką. Gdy Eleanor stała tam, zszokowana ich dezawuacją, odległe syreny policyjne stały się głośniejsze. Eleanor zaprotestowała, czekaj. Zbliżają się. Ona żyje, więc nie zostanę oskarżona, prawda? Spojrzałem na nią i spokojnie powiedziałem. Pozostawienie dziecka w niebezpiecznej sytuacji jest przestępstwem. Zadzwoniłam na policję. Musisz ponieść konsekwencje. Gdy zawyły syreny, Eleanor zadrżała, zakrywając usta. Zawodziła, trzymając się moich teściów, ale oni chłodno ją odepchnęli. Nie mogła uciec i wszyscy patrzyliśmy, jak policja zabiera ją do aresztu. Później Eleanor spotkała się z surowymi konsekwencjami w postaci wpisu do rejestru karnego. Logan wygrał opiekę nad Nową w drodze mediacji.
Zażądał od Eleanor alimentów w wysokości 30 tysięcy dolarów. Jej partner w romansie stanął w obliczu podobnych roszczeń, co doprowadziło do ich rozstania. Eleanor została eksmitowana z naszego domu i obecnie mieszka w zniszczonym mieszkaniu, pracując na wielu etatach, aby spłacić swoje długi. Pomimo jej trudności finansowych, nie współczułam jej. Rok później mój mąż i ja wspólnie wychowujemy córkę. Kiedy Logan odwiedza znowu moich teściów, bawimy się jak rodzina. Mamy nadzieję na spokojne życie z naszymi bliskimi.